O kurwa, ale się wyspałem. No to może jakaś puszka z piekarnika na śniadanie. No to zajebiście. Może jeszcze łyżkę. Kurwa, ale burdel. Jest łyżka. Panie, pobłogosław tą rybkę w sosie pomidorowym, hehehe. To jest kurwa czołka, nie konserwa. Ciekawe, co teraz powie debil. To się kurwa najadłem. Ja pierdolę, takiego syfu to u Stacha nie ma. Zaraz niech pomyślę, jakieś wiadro woda szmata. Więc do dzieła. Power Rangers Ninja Storm, niech moc będzie ze mną. Kurwa, jeszcze większy syf się zrobił. Na kłopoty Pantera lecę przypakować. I raz i dwa. A chuj z tym. Zaprowadzę jakiś porządek, bo w takim bałaganie to nawet bucior nie mieszka. Na stół z tym gównem. Złaź gnoju. Kurwa, ty to głupi jesteś. Ja pierdolę. Znowu żem kurwa w dziesiątkę trafił. Zaje kurwa biście. Zajebałem szczotę meblami. Jest sprzęt, a teraz długość ściany. Jedna miotła, dwie miotły, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tapeta. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. I kleję go.
No i cacy. Lepi się chuj do mnie. Co by tu kurwa mać zrobić? Ale jadę. Elegancko. Brawo dla mistrza. No nie kurwa. Skombinuję tego cwela z dołu. Chodź tu durniu. Jestem. Chła chła chła, coś ty tu robił. Wielkie dzięki frajerze. To jest kurwa sperma, nie klej. Magiczny składnik. Może jedno jajko to za mało. Pięknie. Smaru smaru. Kurwa coś zjebałem. Kurwa całe ręce w spermie. Kurwa zoofilu, nie gwałć mnie. Sam się jedziesz głąbie.
Gotowe. No coś ty. Patrz, jak jadę prawie jak w karbonie.
絶対に負けられ。
Chujowo zrobiliśmy. Ała moja bania. O chuj moje okno.